Kontynuujemy cykl programów promujących ciekawe zajęcia, jakie odbywają się w domach kultury należących do Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Ponownie odwiedziliśmy klub Raszyn. Tym razem nie w miejscu znanym szerszej publiczności, czyli przy ulicy Rynarzewskiej, ale w oddziale przy ulicy Ściegiennego. A tam trafiliśmy na fantastyczne zajęcia.
Szkoła tańca SOGDIANA to szkoła tańca orientalnego. Istnieje ta szkoła od dwa tysiące szóstego roku. Na terenie klubu Russian pracujemy prawie ósmy rok. Mamy trzy poziomy zaawansowania w szkole, od początkujących do zaawansowanych. W tym roku dwa razy braliśmy udział w konkursach tańca orientalnego na profesjonalnych scenach i zdobyliśmy drugie miejsce.
Z czego jestem bardzo dumna i bardzo dziękuję moim dziewczynom. Naprawdę odkąd przyjechałam do Polski w dwa tysiące szóstym roku długo, długo marzyłam i długo, długo e, czekałam na takich ambitnych dziewczyn i wreszcie ich mam. I bardzo, bardzo je lubię, lubię. I bardzo im wdzięczna za to, że tak się oddają siebie temu, temu tańcu. To jest taka, jak dla mnie, dla tancerki profesjonalnej, to jest taka też motywacja, żebym przekaz- przekazywać swoją wiedzę. To jest taniec absolutnie dla każdego, naprawdę nie ma ograniczeń wiekowych. Nawet można od trzeciego roku życia już zacząć to tańczyć. No ale najczęściej oczywiście kobieta o tym zaczyna myśleć to w tak wieku osiemnastu lat. Nie ma przedziału naprawdę wiekowego. Każda może w tym się spróbować. Zapraszam wszystkich chętnych i nie tylko z Poznania, i nie tylko z dzielnicy. Do mnie przyjeżdżają nawet sto do stu pięćdziesięciu kilometrów, które mieszkają pod Poznaniem i dalej.
Dlaczego panie zdecydowały się na taniec brzucha?
Ja dlatego, ponieważ no, jest on bliski, że tak powiem, mojej naturze, tak? A w ogóle to od kiedy zaczęłam tańczyć taniec brzucha, to skończyły się moje kłopoty z kręgosłupem, ponieważ mam pracę siedzącą, no niestety osiem, nieraz więcej godzin. To od tego momentu faktycznie stan zdrowia się znacznie polepszył i ja nie w ogóle nie pamiętam, co to jest ból kręgosłupa. Także no naprawdę polecam, chociażby ze względów zdrowotnych. A po drugie to y, naprawdę dziewczynom i mnie taniec sprawia bardzo dużo przyjemności. Nasza instruktorka wspaniała jest bardzo wymagająca, także naprawdę nieraz nam daje do wiwatu i to tak ostro. No a jak już zbliżają się konkursy, no to jest bardzo ciężka praca.
Ja myślę, że wybrałam ten rodzaj tańca, aby podkreślić swoją kobiecość i właśnie tutaj wykształciła się bardziej figura. Zresztą widzę po dziewczynach, że również y, zmieniają się bardzo figury na korzyść. Y, I przede wszystkim też y, wiedziałam już, kto prowadzi ten kurs i wiedziałam, że jest tak sympatyczną osobą i bardzo dobrze wykształcona jest nasza instruktorka, także dlatego wybrałam tutaj tą szkołę.
Wybrałam ten taniec, ponieważ jest bardzo pięknym tańcem. No i przede wszystkim e, chciałam też powiedzieć, dlaczego tą szkołę, bo to jest bardzo ważne. E, dlatego, że Elena jest właśnie profesjonalną tancerką. E, tańczy od małego i bardzo dobrze prowadzi te zajęcia. Bardzo dużo się nauczyłam tutaj, bardzo wiele. To jest ważne dla mnie.
Wybrałam ten taniec, ponieważ zawsze chciałam występować i nie każda szkoła daje takie możliwości, ponieważ niektóre szkoły są bardziej nastawione na kształtowanie figury, na fitness, a ja właśnie zależało mi na tym, żeby występować. I wybrałam ten taniec, ponieważ jest bardzo kobiecy i naprawdę dużo się tutaj nauczyłam i zapraszam każdego, żeby, żeby kiedyś spróbował.
Wybrałam ten taniec, ponieważ w ogóle pierwsza rzecz, o którą zapytałam panią Elenę, to właśnie to, czy, czy są występy i oczywiście jest tutaj bardzo wiele występów. Nie jest to mus, bo, bo nie każda dziewczyna musi występować, ale jednak większość z nas występuje, bo to jest dodatkowa motywacja, która po prostu mobilizuje nas do, do konkretnych ćwiczeń, a dodatkowo dodam jeszcze, że bardzo pomaga to w tańczeniu na dyskotekach <laughs> wszelkich i, i po prostu Tak, ma się taką pewność siebie potem w życiu codziennym.
Wybrałam ten taniec ze względu na to, że bardzo mi się podoba, jest taki kobiecy, a szkołę wybrałam, można powiedzieć, przypadkiem, bo był to właśnie początek szkoły, dwa tysiące szósty rok i szukałam takiej szkoły z takim tańcem i przez przypadek akurat mieszkam tutaj niedaleko i trafiłam na ogłoszenie i trafiłam do Eleny. Jest to naprawdę super instruktorka, profesjonalna, oddająca się cała, można powiedzieć, do tańca. No i przynosi satysfakcję.
No przede wszystkim dlatego, że jak zobaczyłam tą feerię barw i po prostu te show po raz pierwszy w klubie Russian, właśnie podczas pokazu yy, latem, mamy takie pokazy Gwiazda Orientu, po prostu się zakochałam od pierwszego wejrzenia, to była miłość od pierwszego wejrzenia, po prostu stwierdziłam, ja chcę to robić. Żaden fitness, żadne yy, tutaj jakieś gimnastyki, aerobiki już nie wchodziły w grę, tylko, tylko chcę tańczyć. Tak mi się właśnie ten taniec orientalny spodobał i tak właśnie mnie Elena też urzekła, oczywiście dziewczyny, co po niektóre dziewczyny tutaj obserwowałam jako początkujące jeszcze tutaj te, te ich pierwsze kroki, aczkolwiek one robiły już, były tak piękne te układy. Jeszcze muszę podkreślić, że Elena wymyśla wszystkie nasze układy, wszystkie nasze układy są autorstwa właśnie Eleny Kaliszewskiej i są przepiękne, przemyślane i podkreślają właściwie atuty tancerek i tuszują Tuszują wszelkie tutaj mankamenty, jeszcze może jakieś gdzieś tam niedoróbki, bo wiadomo, że się uczymy. Jesteśmy tutaj amatorkami, niektóre dziewczyny już, już są prawie profesjonalistkami, jeżdżą na różne konkursy, zajmują miejsca, także jest tutaj takie gro dziewczyn. A reszta, mi się wydaje, chodzi no, z tej wielkiej przyjemności, jaką daje taniec, jaką daje tutaj obcowanie ze sztuką, z muzyką. Tak dziewczyny wszystkie tutaj mówiły, yy, też występy na scenie. Występowaliśmy podczas pięćdziesięciolecia klubu Russian na scenie Teatru Muzycznego. Yy, teraz też wiem, zdradzę tajemnicę, że się szykuje yy, w, na dużym międzynarodowym show tanecznym prezentacja naszej szkoły. No też Gwiazda Orientu odbywa się nie tylko tutaj na terenie klubu Russian, czyli na ulicy Rynarzewskiej dziewięć. Też szukamy innych różnych miejsc ciekawych, tam gdzie nas zapraszają, gdzie nas chcą gościć i z przyjemnością zawsze tam zawitamy.
Warto zainteresować się ofertą, jaką proponują grunwaldzkie domy kultury i wziąć udział w zajęciach. Relacje z nich będziemy zdawali w kolejnych programach.